Strzelcu, nadchodzi twój czas. Listopad zaczyna się spokojnie, ale kończy prawdziwym przebudzeniem. To miesiąc, w którym energia wraca na pełnych obrotach. W pierwszej połowie miesiąca słońce w Skorpionie każe ci zwolnić i zajrzeć głębiej w siebie. Nie uciekaj od ciszy. Właśnie tam znajdziesz odpowiedzi. To czas porządków, zakończeń i uzdrawiania. Około piętnastego listopada pełnia w Byku. Przynosi wgląd w twoją codzienność i zdrowie. Zadbaj o rutynę, ciało i energię. Małe kroki teraz dają wielkie efekty później. A od dwudziestego pierwszego listopada twój sezon się zaczyna. Słońce w Strzelcu zapala iskrę przygody i optymizmu. Wracasz do życia, pełen pasji i wiary w siebie. dwudziestego piątego listopada Merkury w retrogradacji. Zrób przerwę, złap oddech, przemyśl kierunek. Strzelcu, listopad to twoje ponowne narodziny. Otwórz się na zmianę. Świat znów stoi przed tobą otworem.